Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na ten pyszny wieniec czosnkowo-ziołowy. Pyszny chlebek do dzielenia, który przyda się na każdą okazję, tą bardziej lub mniej uroczystą. Mam nadzieję, że Wam ten przepis się sprawdzi i spodoba. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. A więc tak, tutaj przygotowany mam 300 ml letniej wody. Do mojej wody wrzucę łyżeczkę soli oraz łyżeczkę cukru. Całość dobrze wymieszam do momentu, aż cukier i sól ładnie się rozpuszczą. W miseczce przygotowane mam 550 g mąki pszennej. Do mąki dodam 7 g suchych drożdży i delikatnie drożdże wymieszam z mąką. Do robota z końcówką haka wlewam wodę z cukrem i solą, do której dodaję mąkę wymieszaną z drożdżami. Wyrabiam ciasto przez tak około 10 minut. Jeśli nie macie robota kuchennego, jak najbardziej ciasto możecie wyrobić ręcznie. Kiedy składniki się połączą, do mojego ciasta dodaję tak około 1/3 szklanki oliwy i kontynuuję zagniatanie ciasta przez około 7 minut. I moje ciasto jest pięknie wyrobione. Ściągnę je teraz z haka. Ciasto jest fantastycznie wyrobione, elastyczne.
Gładkie. Uformuję ciasto w kulę, wkładam z powrotem do miski. Miskę przykrywam folią spożywczą i odstawiam w ciepłe miejsce na minimum godzinę. Ciasto w tym czasie powinno podwoić swoją objętość. W międzyczasie, kiedy ciasto nam wyrasta, przygotuję masło czosnkowe. Tutaj przygotowałam sobie tak mniej więcej dużą garść ziół. U mnie jest to pietruszka, koperek i odrobinę szczypiorku. Szczypiorek drobno pokroję i posiekam również pozostałe zioła. Następnie w miseczce przygotowane mam 100 gramów miękkiego masła. Następnie do masła wetrę 4 ząbki czosnku. Możecie dać ich mniej lub więcej, w zależności od tego, jak bardzo czosnkowe chcecie mieć masło. Dla mnie 4 ząbki to jest taka optymalna ilość. I oczywiście dodaję moje zioła. I całość dobrze ze sobą wymieszam. Dodam również odrobinę soli. I moje masełko ziołowo-czosnkowe jest gotowe. Ok, i tak po godzince moje ciasto, jak widzicie, pięknie wyrosło. Wyjmę je teraz z miski na blat kuchenny. Chwilkę zagniotę, rozciągnę i ciasto rozwałkuję. Jak widzicie, ciasto nie klei nam się do blatu. Możemy swobodnie je rozwałkować. Postaram się rozwałkować ciasto na kwadrat czy prostokąt. I tak oto moje ciasto jest rozwałkowane ładnie na prostokąt. On ma tak mniej więcej długości 40 cm na 35. Rozwałkowane ciasto następnie posmaruję z wierzchu masłem.
Masło rozprowadzam po całej powierzchni mojego ciasta. Ja myślę, że mojego masła jest już dosyć. Tutaj zostało mi tak, nie wiem, z 10 gramów masła, które wykorzystam do gotowania lub do tostów. Następnie moje ciasto, zaczynając od dłuższego końca, zwinę w rulon. Brzegi ze sobą złączę. Następnie, zostawiając jeden koniec cały, moje ciasto rozkroję na pół. Tutaj nie docinam go do końca. I następnie zaplatam moje ciasto w warkocz. Przekładam jeden kawałek przez drugi, przeciętą stroną do góry. Następnie brzegi. Następnie te wolne brzegi tutaj mojego warkocza ze sobą zlepię. Warkocz delikatnie możecie rozciągnąć. I tutaj łączę brzegi obu końców. W ten sposób powstał mi piękny wieniec. Tak przygotowany wianuszek przekładam teraz na tacę do pieczenia, którą wyłożyłam papierem do pieczenia.
Wianuszek ładnie układam. Upewniam się, że brzegi są dobrze złączone. I tak przygotowany wianuszek odstawiam na 15 minut w ciepłe miejsce, po to, aby ciasto ładnie wyrosło. Przed włożeniem do piekarnika mój chlebek smaruję z wierzchu roztrzepanym jajkiem. I mój chlebek jest gotowy, aby włożyć go do piekarnika. Piec go będę w 180 stopniach Celsjusza. Funkcja piekarnika góra-dół. I piekę około 35-45 minut. Pamiętajcie, że każdy piekarnik piecze inaczej i od mocy piekarnika zależeć będzie czas pieczenia. I tak oto, kochani, wygląda mój piękny chlebek wyjęty z piekarnika. Jak widzicie, wyrósł przepięknie. W domu rozlega się cudowny zapach czosnku i ziół. No i gotowy do jedzenia. Ja się śpieszę, bo już mam chętnych na niego czekających, więc zaraz będzie jedzony. Bardzo Wam ten przepis polecam. Na moim kanale znajdziecie również przepis na rwany chlebek ziołowy. Również ten przepis Wam polecam i zostawię Wam do niego link tutaj u góry. Ja bardzo dziękuję Wam za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Ja uciekam spróbować ten pyszny chlebek i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa!